Miot zwany strasznym to 4 czarne maluchy około 5-6 tygodniowe. Kociaki nie są jeszcze do adopcji, będą gotowe do zamieszkania w nowym domu za miesiąc, po pierwszym szczepieniu. W miocie są dwie kocice, Kerry i Annabel oraz dwa kocurki, Chucky i Freddy. Maluchy przebywają obecnie w domu tymczasowym. Trafiły pod opiekę punktu, mając około 10 dni, gdzie musiały być odchowywane na butelce. Mają bardzo dobry kontakt z człowiekiem, ponieważ od pierwszych dni życia to właśnie on zastępował im kocią mamę. Para Bolek i Lolka to czarno-biały kocurek i biała kocica z burym zabarwieniem. Mają około 2,5 miesiąca, są odrobaczone i po pierwszym szczepieniu. Bardzo lubią zabawę i kontakt z dorosłymi kotami. Miot owocowy to 3 około dwumiesięczne kocięta, dwa kocurki, rudo-biały truskaw i buro-biały banan oraz puchata, bura koteczka poziomka. Maluchy trafiły do punktu z kocim katarem, miały zaropiałe i posklejane oczy. Dziś są zdrowe, odrobaczone i zaszczepione. Uwielbiają pieszczoty na kolanach i tulenie. Są bardzo towarzyskie i nie stronią od zabaw z innymi kotkami. Gruszka i Pietruszka to rodzeństwo kocicy i kocurka. Są najstarsze ze wszystkich maluchów, mają około 3 miesięcy. Mimo tego najbardziej potrzebują kociej opieki. Dorosłe kocice traktują jak matkę, uczą się od nich i potrzebują wsparcia. Gruszka i Pietruszka również uwielbiają przytulanie i pieszczoty. Są już odrobaczone i zaszczepione. Żwirek i Muchomorka to rudy kotek i trikolorowa koteczka. Mają około 8 tygodni i będą do adopcji, jak tylko zostaną zaszczepione i wyleczone z kociego kataru. Są trochę wystraszone i potrzebują się nauczyć, że człowiek jest ich przyjacielem, a zabawa z innym kotem to fajna zabawa.
Domu szukają również dorosłe koty, które obecnie zastępują maluchom rodziców. Należy pamiętać, że człowiek nigdy nie pokaże kociętom świata w taki sposób, jak inny dorosły kot. Czarna kotka to papaja, która wykonuje najwięcej pracy i opiekuje się maluchami. Biały z burymi zmianami to zygzak, kot po wypadku komunikacyjnym, który śpi z kociakami. Czasem daje się też porywać wspólnej zabawie. Bury szczerbatek to kot bez zębów, pokazujący maluchom, jak być dorosłym kotem. Z kociakami można zapoznać się w przychodni Vet Love przy ulicy Robotniczej 56A. Do adopcji wydawane są koty niewychodzące, najlepiej do domów zabezpieczonych, z których nie uciekną. Najlepiej, aby maluchy były adoptowane razem, niekoniecznie miotami, albo do domu, gdzie przebywa już kot. Numer telefonu do osoby zajmującej się kocimi adopcjami to 698 940 066 lub 510 119 085.